Na pewno duża radość po dwóch remisach, które były z Pyskowicami i z Krakowem, na pewno takie troszeczkę nieszczęśliwe. Przełamujemy pasę i w końcu wygrywamy mecz.
Znaczy, bardzo się cieszę z tak okazałego zwycięstwa. Dla nas to jest taki troszeczkę spóźniony prezent na urodziny, na 18-lecie klubu. Cieszę się, że wreszcie otworzyliśmy się, jeśli chodzi o skuteczność w ataku. Myślę, że wszystko zdecydowało się zaraz w ciągu półtorej minuty. Strzeliliśmy bardzo szybko dwie bramki i te dwie bramki ustawiły mecz. Cieszę się, że pokazaliśmy podobny styl gry jak tydzień temu z zespołem Wisły Kraków.
Tam nie udało nam się uzyskać zwycięstwa. Tutaj ten wynik pokazuje, że na pewno zrobiliśmy jakiś postęp, jeśli chodzi o naszą grę.
Jestem bardzo zadowolony z chłopaków, bo po raz pierwszy można powiedzieć, idziemy za ciosem. Idziemy, strzelamy drugą, trzecią, czwartą i idziemy dalej. Idziemy jak walec i o to właśnie chodzi. Nie podajemy ręki przeciwnikowi, w sensie nie podnosimy go, dobijamy kolejną bramką i o to w tym wszystkim chodzi. Brakowało nam tego w kilku, powiedzmy, poprzednich meczach, tak jak z Wisłą, też mogliśmy iść za ciosem i dobić Wiślaków. No niestety podaliśmy im rękę i skończyło się 4-4. Tutaj powiedzmy wyciągnęliśmy wnioski i z tego się cieszę, jestem dumny z chłopaków, jak i z całego zespołu, także tylko tyle.
Trzeba pogratulować przeciwnikowi. Uważam, że zagrali perfekcyjne spotkanie. Pokazali nam w każdym elemencie gry, na czym polega futsal, na czym polega przygotowanie motoryczne, ambicje, zaangażowanie, skuteczność. Najważniejsze są rzeczy tak naprawdę proste. Ten, kto wykonuje rzeczy proste bardzo dobrze, ten będzie wygrywał. Mamy ten problem nie od dziś. Niestety wiemy, że piętą achillesową mojego zespołu jest przygotowanie motoryczne. Gramy bardzo skomplikowaną piłkę, próbujemy wszystko utrudniać. Przeciwnik nam pokazał, na czym polega prosty futsal. Bardzo dobre podanie piłki, szybkie, w tempo, wtedy, kiedy trzeba, oddają strzał. Na tym tak naprawdę dzisiaj powinien polegać futsal.